Witajcie w Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej, publicznej uczelni, która ma blisko siedemdziesięcioletnią tradycję. Na naszej uczelni przede wszystkim liczy się tolerancja i wielokulturowość. Mamy dwa wydziały, Wydział Teologiczny i Wydział Nauk Społecznych. Mamy też bardzo dużo fajnych sal, które chcę Wam teraz pokazać. ChAT posiada wiele nowoczesnych sal poświęconych konkretnym dziedzinom nauki. Pracownia pedagogiki przedszkolnej i wczesnoszkolnej, andragogiki, resocjalizacji i międzykulturowości, czy również pracownia informatyczna. Wszystkie sale wykładowe wyposażone są w sprzęty multimedialne umożliwiające przekazywanie wiedzy na najwyższym poziomie. ChAT w celu ciągłego rozwoju i poszerzania horyzontów współpracuje z różnymi ciekawymi partnerami. Fundacją Ale Nauczanie i Akces Edukacja otwiera nową przestrzeń innowacji metodycznych Makerspace. Ciągłość tworzenia i uczenia się LEGO Education. Sala wyposażona jest w nowe, specjalistyczne zestawy. Studenci mają do dyspozycji materiały takie jak podręczniki do zajęć LEGO, czy szczegółowo opisane zestawy klocków dla różnych grup wiekowych. Dzięki wykorzystaniu LEGO Education jest możliwość dotarcia do każdego ucznia, wspomagając jego indywidualny rozwój i pomagając mu osiągnąć sukces. ChAT może się pochwalić nowoczesnymi pracowniami językowymi. Sale wyposażone są w nowoczesny system audio i system multimedialny gwarantujący wysoki poziom w nauce języków obcych. Kolejnym punktem w naszej wycieczce po ChAT będzie nasza biblioteka. Posiadamy najważniejszą literaturę zarówno dla pedagogów, jak i teologów. Wszystkie potrzebne materiały do zajęć znajdują się właśnie tutaj, przez co studenci bez większych problemów mogą znaleźć to, czego akurat potrzebują. Warto też zwrócić uwagę na wydawnictwo naukowe Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej w Warszawie, które wydało już wiele własnych publikacji. Teraz czas na miejsce, które jest głównym sercem naszej uczelni. Aule. To właśnie tutaj odbywają się wszystkie najważniejsze wydarzenia w ciągu roku, takie jak rozpoczęcie roku akademickiego, ogólnopolskie konferencje czy różne inicjatywy organizowane przez studentów, takie jak wieczory z pasją czy ciekawe panele dyskusyjne. Nasza uczelnia posiada wiele sal dydaktycznych, ale również sal warsztatowych czy sal konferencyjnych, takich jak ta. Studenci oprócz rozwoju intelektualnego mają również możliwość rozwijania się fizycznie. Akademickie Centrum Sportu jest miejscem, gdzie każdy student może korzystać z profesjonalnego sprzętu pod okiem doświadczonych instruktorów.
ChAT to przede wszystkim społeczność. Korytarze zaopatrzone zostały w wygodne pufy, kanapy i automaty z przekąskami, dzięki czemu studenci mogą komfortowo spędzać czas między wykładami. Kierunek studiów pedagogika uzyskał certyfikat i znak jakości Studia z przyszłością. Studia drugiego stopnia wyróżnione zostały ponadto przyznaniem certyfikatu nadzwyczajnego Laur Innowacji. W dwa tysiące dwudziestym roku studia drugiego stopnia otrzymały wyróżnienie nadzwyczajne Lider jakości kształcenia. Oba wydziały posiadają uprawnienia do nadawania stopni naukowych doktora, a Wydział Teologiczny dodatkowo do przeprowadzania procedur habilitacyjnych. Tak wygląda ChAT od środka, niepozorna akademia z wielkim sercem. Do zobaczenia!